Dzisiaj w studio Telewizji Bielsko gościmy Aleksandrę Mrzyk-Sylwestrzak.
Dzień dobry. My już nagrywamy?
Nagrywamy, tak.
<laughs>
E, tak się zastanawiałem.
No to może jeszcze raz.
Nie, lecimy, lecimy.
<laughs> Dobra.
E, mm, e, zastanawiałem się, jak Aleksandrę przedstawić.
<laughs>
Tak mi ciągle chodzi, chodzi po głowie taka złośliwość, żeby powiedzieć e, niedoszła radna.
O!
Ale to nieistotne, prawda?
<laughs>
To nie jest złośliwe.
Nie, nie jest złośliwe, bo mogłabym dużo zrobić dla mieszkańców. Zresztą cały czas działam.
Ale przecież robisz. No właśnie, no właśnie. I pomyślałem sobie, że spotkamy się tu w studio, żeby porozmawiać o tych inicjatywach twoich związanych z muzyką, powiedzmy, nazwijmy to klasyczną, mm, operową, operetkową, bo najwięcej w sumie tych wydarzeń ja czasami z kamerą jestem i filmuję. I w sumie nie mamy nigdy czasu tak więcej porozmawiać o tym, co właściwie tam prezentujesz na tych, na tych występach i w ogóle o tej operze, całej tej idei.
Mhm. Zaczynałam generalnie osiem lat temu podczas programu Aktywni. Chciałam zaktywizować seniorów. Na początku były to małe koncerty, realizowałam je w Kubiszówce, potem coraz większe. No i od paru lat koncerty odbywają się w Bielskim Centrum Kultury, cieszą się ogromnym powodzeniem. Staram się też, aby były na te koncerty i wejściówki, i bilety. Koncerty cieszą się powodzeniem, ponieważ są to zarówno przeboje operowe, jak i operetkowe i pieśni neapolitańskie.
I są to koncerty, za które powiedzmy seniorzy, bo głównie seniorzy są odbiorcami, prawda?
Tak, tak, tak.
Muszą zapłacić jakieś tam pieniądze.
Czasami zapłacić, czasami są to wejściówki, różnie.
Mhm. W każdym razie udaje ci się wypełnić salę całą. Na przykład ostatnio w B C K u, czy przedostatnio w B C K u, kiedy byłem na koncercie, no to tam nie było wolnego siedzenia. To nie jest łatwe.
Tak, od kilku lat. Zresztą wynika to z tego, że mam kontakt z seniorami, mam kontakt z szefami klubów seniorskich. Sama tworzyłam też klub Czwarte Piętro. Zawsze byłam otwarta do współpracy z seniorami, więc chyba lubią przychodzić na moje koncerty. Mam nadzieję, że będziecie w bardzo dobrym nastroju, bowiem zabieram Was w podróż do Wiednia. Cofamy się o sto pięćdziesiąt lat wstecz, śladami Selmy Kurz, artystki, wielkiej śpiewaczki pochodzącej z Bielska Białej. Mój wiedeński duet, Grażyna Griner, Adam Zając, brawa dla nich. Szanowni Państwo, patronat dzisiejszej gali, Wiedeńska Gala, Piękne Głosy, sto pięćdziesiąt lat pamięci Selmy Kurz, objął prezydent miasta Jarosław Klimaszewski.
Zacznijmy w sumie od początku. Ja wiem, znamy się też od iluś tam lat. Ciebie znam jako osobę, która zajmowała się tworzeniem teatru dziecięcego, musicalowego.
Musicalowego.
Dawno, dawno lata temu to w ogóle to było też takie jakiś pokaz, nie, mis, nie, coś takiego było, że te dzieciaki tam występowały.
Ach, to już było bardzo dawno.
To było bardzo dawno temu, ale tam się poznaliśmy wtedy, te ileś tam lat temu.
Tak, tak, tak.
Ale o ile mi wiadomo, to ty w ogóle jesteś, znaczy nie, nie, nie o ile, wiadomo mi, że jesteś też wokalistką, czy, czy śpiewaczką jak bardziej, to jak,
Tak, tak. Tak, śpiewaczką, wokalistką i jakby muza operowo-operetkowa jest mi bliska.
yy, ale to znaczy jesteś wyszkolona w śpiewie klasycznym jakimś, tak?
Tak, kończyłam studia wokalno-aktorskie, więc jest to mój zawód.
Wokalno-aktorskie?
Wokalno-aktorskie, tak.
Rozumiem, czyli jesteś aktorką też, w jakimś sensie, z wykształcenia.
W jakimś sensie kończyłam też reżyserię, stąd realizowałam spektakle musicalowe dla dzieci.
No i teraz tak, mamy tę operę, ale w sumie o ile mi również wiadomo, to ty tak trochę też swego czasu uczestniczyłaś w organizacji takiej trochę sceny punkowej tutaj u nas, czy...
Och, to było bardzo dawno temu, sceny, koncerty rockowe. Był, sprowadzałam i Tilaf, i był Kazik, Robert Gawliński, też byłam z nimi zaprzyjaźniona, także miałam taką agencję koncertową, swego czasu dość dobrze e, prosperującą, bo współpracowałam z browarami żywieckim i tyskim.
No tak.
Trochę jestem taką bizneswoman.
<laughs> Okej. No ale dobra, teraz mamy tą operę. Szczerze mówiąc, gdyby nie te twoje koncerty, to ja nie wiem, czy miałbym okazję w sumie tyle tych utworów poznać. I pewnie też większość mieszkańców Bielska-Białej, bo to nie jest popularna sprawa. Nie wiem, jak to w Polsce wygląda. Czy te, tego rodzaju koncerty się często odbywają?
Teraz jeżdżą orkiestry księżniczek, natomiast jeździ dziesięciu tenorów. To, co mnie jakby w tych koncertach nie odpowiada, to są wprowadzane do tych koncertów piosenki, które wykonują artyści operowi czy operetkowi. Jest to w ogóle niepotrzebne.
Ty lecisz tak na wyższym poziomie po prostu, tak?
Poza tym popularyzuję muzykę operową, operetkową. Opowiadam o wielkich gwiazdach. Niektórzy mówią, że jestem Bogusławem Kaczyńskim w spódnicy. Jest to koncert pamięci wielkiej śpiewaczki pochodzącej z Bielska Białej, sto pięćdziesiąt lat urodzin Selmy Kurz.
Sopran koloraturowy, to ja poproszę naszą wspaniałą pianistkę o podanie najwyższego dźwięku, to jest dźwięk F. Kto z Państwa się przymierza do zaśpiewania tego dźwięku? Otóż Selma Kurz dysponowała e, trzyoktawowym głosem koloraturowym i bardzo były znane jej tryle dwudziestoczterosekundowe. Swietłana Kaliniczenko zakochała się w Katowicach. Została pierwszoplanową solistką Opery Śląskiej w Bytomiu. Przeprowadzę Was przez świat opery, a zawsze możemy się umówić na koncert, gdzie będą bardzo poważne arie, możemy nawet sięgnąć do Wagnera. Drodzy Państwo, kolejna nasza gwiazda, również obdarzona lekkim głosem koloraturowym, Anita Maszczyk.
Co, ty się wywodzisz z rodziny takiej, powiedzmy, no, intelektualno-artystycznej?
Tato mój zakładał w Bielsku Białej Orkiestry, między innymi grał całe życie w orkiestrze befamowskiej, był jakby prezesem tej orkiestry.
Aha, rozumiem, czyli to są tradycje już takie...
Był multiinstrumentalistą i pięknie śpiewał.
Mhm. No i teraz jeszcze mnie też interesuje to, czy, czy ty masz te, takie statystyki, czy masz takie może chociażby intuicyjne statystyki, czy to przez te ileś lat rzeczywiście udało się no, wyedukować tych seniorów naszych, czy to jest, czy na przykład Bielsko różni się od Sosnowca pod tym względem, o, nie wiem.
Udało się na pewno, może Sosnowiec to jest klub Kiepury, więc jakby tam te tradycje są od lat kontynuowane.
A no tak, źle, źle, zły, zły przykład.
Natomiast tutaj wychowałam sobie rzeszę nowych fanów i myślę, że takie kształcenie po sześćdziesiątce czy nawet po siedemdziesiątce, gdzie nikt nie miał na to czasu. I ostatnio właśnie wspominałam na koncercie, że niezależnie od statutu społecznego, kiedy Bogusław Kaczyński prowadził o czternastej program, właściwie o piętnastej, to wszystkie panie ubierały się elegancko, piły kawusie i słuchały właśnie operetki.
No nie pamiętam, czy moja mama się ubierała elegancko, ale pamiętam ten program rzeczywiście, <laughs> e, oglądało się ten program. E, e, no chociaż powiem ci, wiesz, tak się zastanawiam, czy ta muzyka w latach, nie wiem, w tej swojej świetności, koniec dziewiętnastego wieku, początek dwudziestego, tak mniej więcej powiedzmy, czy to nie było tak, że te, że ta publiczność, że te koncerty były takie bardziej klubowe, nazwijmy to. Czy tam nie piło się alkoholu, nie piło się papierosów?
Um, nie, no oczywiście, że piły się, piło się alkohol, natomiast były to głównie bale. Podczas bali grała orkiestra straussowska, śpiewały wybitne solistki, między innymi trzecia żona Straussa miała na imię Adela, no i stąd powstała operetka Zemsta nietoperza, grana do dzisiejszego dnia.
Aha.
Była Rosalinda, Adela, jedna pani przebiera się za służącą, druga za panią, no i wynikały z tego różnego rodzaju intrygi. Natomiast też zostało, też fabuły operetek były oparte na faktach autentycznych, bo hrabina Marica miała posiadłości, no panie w ówczesnych czasach romansowały, takie celebrytki tamtych czasów.
No, nie, nie chciałem powiedzieć, że jestem za tym, żeby palić papierosy i pić alkohol podczas koncertów, ale chodzi mi o to, że współcześnie siedzimy tacy jacyś trochę sztywni przy tych koncertach.
Sztywnie siedzimy, natomiast byłam w listopadzie w Royal House Opera, gdzie wszyscy piją podczas spektakli, to spektakli takich jak Toska, lampkę wina i nikt z tego nie robi żadnego problemu. Edyta Piasecka, dzisiaj dla Państwa utwór O mio babbino caro, oczywiście kompozycja Giacomo Puccini.
Ja tak pomyślałem sobie kiedyś, że to też jest taki pomysł dla, dla menadżerów artystycznych takich jak ty, żeby gdzieś kiedyś pójść w kierunku właśnie ściągnięcia tej, tej muzyki klasycznej, powiedzmy typu opera, czy operetka może bardziej, jeszcze bardziej w realia klubowe, żeby to było takie trochę do kotleta, w cudzysłowie mówię, bo tak też bywało, nie?
Może bardziej w realia bali, że można może zjeść ciastko, wypić lampkę wina, kawę. Natomiast to u nas też wiąże się jakby z problemami cateringowymi.
Mhm.
Wspominamy Selmę Kurz, młoda dziewczyna pochodząca z ubogiej rodziny żydowskiej, mieszkała w okolicach Placu Żwirki i Wigury. Pewno większość z Państwa czytała książkę Słowik z Bielska Białej i śpiewała dla okolicznych rzemieślników. Brakuje nam teraz szewców, krawców, a przedtem bardzo rozwijała się tutaj w Bielsku społeczność kupiecka. Wypatrzył ją Ignacy Goldman, jakby był jej pierwszym mecenasem. Dzięki niemu mogła kształcić swój głos, a potem dzięki protekcji księcia Esterhazy wyjechała do Wiednia.
Teraz powiedzmy sobie o tym repertuarze i o tym, o tym crew, jak to mówią, drużynie, o zespole występujących.
Mhm.
Dlatego, że ja tutaj już niektóre z tych osób poznaję. Po raz kolejny są to śpiewaczki, śpiewacy, których już masz z nimi stały kontakt. Co to są za osoby? Może, może wymieńmy kilka nazwisk.
Na pewno staram się obecnie pracować z młodymi śpiewakami, dlatego że oni są na początku swojej drogi artystycznej, świetnie śpiewają i troszkę u nas ten rynek jest zachwiany, ponieważ pojawiły się agencje, które wspomagają tenorów zagranicznych. Bardzo dużo śpiewa tenorów ukraińskich i w tym momencie też pracy dla naszych tenorów jest mniej. I kończą ludzie akademię muzyczną, ciężkie studia wokalno-aktorskie Operetki są zamykane, opery wiadomo mogą przyjąć ileś solistów, no i nagle ten śpiewak albo wyjeżdża za granicę, albo musi wziąć sprawy w swoje ręce.
Mhm. Czyli mamy młodych ludzi, mamy śpiewaczki i śpiewaków.
Tak, mamy solistki, współpracuję z Edytą Piasecką, solistka Opery Krakowskiej, jest związana z Teatrem Narodowym, z Justyną Dylą od lat, solistka Opery Śląskiej, Renata Dobosz, Swietłana Kaliniczenko, no i z całym młodym pokoleniem, takim jak Łukasz Ratajczak, Michał Dziedzic, współpracowałam z naszym bielszczaninem Olkiem, Aleksandrem Kruczkiem, Sławomirem Naborczykiem, także gdzieś ta plejada gwiazd przez te koncerty się przewija.
Są głównie operetkowe pieśni, ale też o, fragmenty oper.
Staram się, staram się zawsze, żeby soliści, żeby pojawiały się takie wielkie przeboje jak arie operowe, które są znane, aria Carmen czy aria Toski. Czasami pojawia się no, aria, aria Pajace, Ridi Pajaci, którą śpiewał Pavarotti. Także tego repertuaru jest bardzo dużo. Staram się, żeby on był różnorodny. Pojawiają się pieśni neapolitańskie, też soliści chcą zaśpiewać przeboje Andrea Bocelli. Natomiast na pewno nie zgodzę się, żeby podczas tych koncertów była śpiewana piosenka, czyli że soliści zaśpiewają Makarenę. W tym kierunku na pewno nie idę. Na pewno przymierzam się do popularyzacji muzyki Chopina, pieśni Chopina, które mają w repertuarze solistki. Bardzo piękny koncert również pod kątem edukacji czy seniorów, czy młodzieży.
No ale te operetkowe pieśni, które y, czasami słyszę w rodzaju, no y, arie, tak?
Arie. Arie albo duety, albo kwartety, tak.
No właśnie, ale te takie powiedzmy z takim przymrużeniem oka typu, typu y, bo świat bez dziew- dziewczątek. To co to są za ko- kompozycje?
To, to też, to właśnie pochodzi z księżniczki Czardasza, Lehara. Jest to aria Boniego.
No to chwyćmy się tego Lehara w takim razie. Kto to był Lehar?
Tak.
Mówisz o tym czasami podczas koncertów, przytaczasz jakieś epizody życia, jakieś anegdoty. Powiedzmy dwa słowa o tym.
Franz Lehar jakby kontynuował schedę, schedę realizacji operetek straussowskich. Był ulubieńcem cesarza, bo jakby teraz mamy Ministerstwo Kultury, a w tych czasach mentorem był cesarz, a później Franz Lehar rywalizował z Imre Kalmanem.
Tak, całkiem bez dziewczątek na nic świat, a zrobisz raz wyjątek, już żeś pan. I wtedy musisz bądź co bądź, całusa dać, całusa wziąć. Tak, całkiem bez dziewczątek na nic świat, a zrobisz raz wyjątek, już żeś pan.
Gdyby któryś z panów wyszedł do nas, można wejść po prawej, można wejść po lewej i chciałybyśmy z panem pomiauczyć, jeśli ktoś jest chętny. Widzę bardzo chętnego w drugim rzędzie, w pięknej marynarce granatowej. Bardzo serdecznie zapraszamy. Gość, który przyjechał specjalnie z Krakowa.
Zapraszamy na scenę.
To będzie nasz nadworny kocur.
Usta milczą, dusza śpiewa. Bez miłości świat nic nie wart. Cały świat dookoła to miłością tchnie. Cały świat dookoła to miłością tchnie. Wszystko mówi mi, że ty
A Państwa, mieszkańców naszych tutaj miast, do których docieramy z telewizją regionalną T V, zapraszamy. Kto jeszcze nie uczestniczy w tych wydarzeniach, poszukajcie gdzieś na Facebooku czy w internecie informacji o tych koncertach, bo to jest rzeczywiście no, niezwykła okazja uczestniczenia w takiej wyższej kulturze, która jest tutaj specyficzna dla naszego miasta. No gdzie indziej tego nie ma, no bo nie ma tam e, takich, prawda, osób jak pani Aleksandra, które by to organizowały. Dziękuję za wizytę.
Dziękuję Państwu bardzo i serdecznie zapraszam na koncert.